Witam Cię, drogi widzu. W niedzielę odbyło się spotkanie na temat 7 zborów z Księgi Objawienia i po tym spotkaniu wyłoniła się dyskusja, w której ja odpowiadałem do mikrofonu, a moi rozmówcy pisali na czacie pytania. Postarałem się podzielić ten materiał na trzy części i pierwszą właśnie zaprezentuję Ci dzisiaj. Zapraszam Cię do wysłuchania jej.
Czyli ekumenizm, czyli współpraca międzywyznaniowa nie podoba się naszemu Panu. Zbenek pyta. Znaczy no, prawda jest jedna, w tym jest rzecz. Prawda jest jedna, więc jeśli, a mamy, to jest też ciekawa rzecz, Pan nasz do Samarytanki powiedział, nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jeruzalem, w świątyni, nie będą czci oddawać Bogu, ale Boga będą czcić duchem i prawdą. Ani duch, ani prawda nie wymaga żadnej organizacji religijnej. Duch, ponieważ działa ponad wszystkim, bezpośrednio oddziałuje na każdego człowieka, a prawda jest jedna, czyli jest nie do pomyślenia, jeśli różne są religie, to znaczy, że mają różne poglądy, różne przykładają wagę do pewnych rzeczy, które uważają za istotne, a inni z kolei przykładają do innych, które są istotne. Jeśli byście byli zainteresowani, ponieważ jest dużo nieprawdziwych informacji na temat, jakie są niezbędne wymagania, żeby być chrześcijaninem. O. Prawie wszyscy zawsze będą powtarzać, musicie wierzyć Trójce, bo jak nie wierzysz Trójce, to nie jesteś chrześcijaninem. A jednocześnie mówią, musisz trzymać się Słowa Bożego, bo jak coś innego dodasz, to nie jesteś chrześcijaninem. A te dwa wymagania sobie zaprzeczają. Bo Trójcy nie ma nauki w tym. I podobało mi się wykład pewnego człowieka, który też był kiedyś świadkiem Jehowy, który jest zwolennikiem Trójcy, ale zanim zaczął przekonywać rzekomo, że należy wierzyć Trójce, to najpierw przyznał szczerze, że w Piśmie Świętym nie ma ani jednego miejsca, w którym wprost byłoby to wyjawione i że jego zdaniem to wynika jakby z międzywierszy, czyli z ducha tekstów.
No niestety, ale prawda jest taka, że z tego wniosek jest prosty. To nie zostało objawione w Piśmie Świętym, to zostało wydedukowane przez niektórych. Ja jestem przekonany, że trójca to jest wymysł Antychrysta. Gdyby to była taka ważna nauka dla chrześcijan, dzisiaj jest to niesamowicie ważne. Oni stawiają warunek, jak nie wierzysz w Trójcę, to nie jesteś chrześcijaninem. Dla nich jest to ważne, a dla Boga nie było to ważne, więc gdyby nawet to była prawda, byłoby takie ważne, to przecież w tak grubym Słowie Bożym byłaby ten wzmianka, a nie ma. Jeśli chcecie, możemy kiedyś na ten temat, na temat Trójcy porozmawiać. Albo następnym razem mogę też omówić temat, po czym poznać, znaczy prawdziwych wyznawców, czyli jakie warunki naprawdę są niezbędne. Nie z wymysłów, tylko to, co pisze w Biblii, bo w Biblii pisze wprost. Tak jak dzisiaj było powiedziane, prawda, że uczynki są ważne. Chrystus oceniał zbory po uczynkach między innymi, po tym, czy trwają w tych uczynkach, czy pozostawili te uczynki, zaniedbali. Jonatan, znaczy on sam mnie kierował, abym poszedł do jakiegoś kościoła. Kto cię kierował do pójścia do jakiegoś kościoła, nie wiem. Andrzeju? Zbenek. I byciem tylko dobrym człowiekiem to mało. Znaczy, dobrzy ludzie też mają szansę na zbawienie. Ale komu wiele dano, tego wiele się wymaga, jak żeśmy ostatnio też mówili. Jeżeli ktoś dostał wiedzę, posiadł wiedzę, to z tej wiedzy będzie rozliczony, co on z nią zrobił, jak ją wykorzystał, czy wspierał innych. Natomiast być dobrym człowiekiem to jest po prostu nic innego jak nadzieja dla tych, którzy nie znają Chrystusa. Jak w liście do Rzymian mówi Paweł, poganie, którzy nie znali prawa, a mimo to odruchowo je wypełniali, czyli byli dobrymi ludźmi właśnie, jak mówicie, to się okaże na sądzie, jeżeli są tacy, to będą zbawieni, oni nie będą zabici. Tak samo jak te rozdzielanie owiec od kóz, myśmy tego tematu nie omawiali, nie czytałem tych wszystkich wersetów, ale tam wyraźnie jest powiedziane, że owce nie miały pojęcia, że one coś dobrze robią. Ale robiły dobrze, bo to robiły jak widocznie z natury swojej. I one, ci ludzie będą uznani za owce, czyli nie będą potępieni, mimo że nie znali Chrystusa. Aha, Andrzej mówi, że Tadek, czyli Tadeusz Półgęsek, kierował cię do jakiegoś kościoła. Tak, no właśnie ja pamiętam taki wykład. Szukałem go przed tym dzisiejszym wykładem i nie mogłem tego wykładu znaleźć. Chyba został z internetu usunięty. Nie wiem, czy go kiedyś nie skopiowałem. Przyjemnie się słucha jego, przyjemnie się go czyta też, ale niestety no, wierzy w Trójcę i wierzy w to, że różne kościoły są prawdziwe. Mimo że sobie te kościoły zaprzeczają. Jan pisze, ostatnio byłem na chrzcie w kościele zielonoświątkowym i 5 byłych świadków Jehowy przyjmowało chrzest. No to jest przykre, no bo wpadli z deszczu pod rynnę, no.
Niestety. I tak jest, bo podejrzewam, że chyba wszyscy to mieliście, że jak tylko odeszliście od świadków Jehowy i gdzieś w internecie zakomunikowaliście to, to momentalnie ktoś się przy was zjawił i was skierował do jakiejś organizacji. Jan pisze, że w Krośnie odeszło 30 osób. Dużo osób odchodzi, naprawdę dużo. Ja podejrzewam, że rozwój w Polsce będzie minusowy. Zresztą już chyba w ostatnich statystykach oni nie podali w ogóle rozwoju w Polsce. Ktoś mi tu na to zwraca uwagę. Jan mówi, że już jest. Rozumiem, że minusowy rozwój. No mi się też tak wydaje, że jest. Świadkowie Jehowy się cofają, coś się rozpada tam. Andrzej pisze, że zero jest. No być może zero, no nie wiem właśnie, nie mam tych statystyk. Ale nie jest dobrze. Ja pamiętam czasy, kiedy się rozwijali. Kiedy ja zostałem przyprowadzony jako dziecko do Świadków Jehowy, to było ich coś około 2 milionów w 1968 roku. Potem rośli, bez przerwy rośli, cały czas rośli, a potem klap. Klapło wszystko. Ludzie się zaczynają orientować, to dzięki internetowi głównie. No bo w 1968 roku, jak ja miałem 11 czy 12 lat i poszedłem na zebranie Świadków Jehowy, no to internetu nie było wtedy. W ogóle komputerów nie było. Myśmy się właściwie całymi dniami nudzili <laughs> wtedy. W wakacje to człowiek nie ma co robić, to czytał tylko, jak był u babci. Na dzisiaj człowiek ma co robić, ma gdzie sięgnąć po informacje i te informacje otwierają ludziom oczy. Zbenek. Jeżeli Bóg nie ma dziś na ziemi swojej organizacji, to po co szukać jakiejś organizacji? Znaczy, no właśnie to jest to, że to jest nawyk taki. To z jednej strony to jest nawyk, a z drugiej strony szatan chce, żebyśmy wpadli w jakieś sidło. Bo w organizacji, jakiejkolwiek organizacji, my zdajemy się na wytyczne tej organizacji. Oni dbają o to, żebyśmy wierzyli w to, co oni chcą. Na przykład w Trójce. To jest niesamowite. Ja nie mam pojęcia, jak można z powrotem wrócić do Trójcy. No ale są ludzie, którzy właśnie szukali organizacji, a ponieważ nie ma zbyt wielu organizacji, które by nie wierzyły w Trójcę, a jeśli są, to nie są zbyt prężne, więc ludzie przylegają do jakiejś grupy, ona wierzy, ta grupa jest fajna, sympatyczna i oni w tym momencie no, chcą uwierzyć tą Trójcę i wierzą w końcu w nią. Także to wynika bardziej z tego, no tak jak już świadków Jehowy, no nie wszystko na początku nas przekonywało, na przykład jedna prawda nas przekonywała, druga, trzecia, a potem przyszło mówienie o roku 1914 i większość z nas, ja jako dziecko pamiętam, nie rozumiałem tego, nie przekonywało mnie to, ale skoro oni w tylu rzeczach mówią, mają rację, to na pewno w tym też mają rację, zaufam im. No i tak to było i potem się człowiek przyzwyczajał, już do tego nigdy nie wracał, jeszcze ba, jeszcze innym tłumaczył to, chociaż sam nie był przekonany. Bo jest to pułapka, organizacja religijna jest zawsze pułapką. W myśl zasady, jeśli wejdziesz między wrony, zaczniesz krakać tak jak one. I to tak działa. To jest psychologia. Dlatego szatan chce, żebyśmy w jakiejś organizacji byli, bo wtedy nie ma mowy, żebyśmy nawiązali osobistą więź z Panem naszym. Nikt nie dopuści nam. Nie dopuści nikt, żebyśmy używali prawdziwego imienia. Bo tak jak ja używałem kiedyś na jednym forum, to mi w końcu przyszedł list, żebym przestał używać, bo się ośmieszam. Nawiasem mówiąc, ten człowiek, bo to mówię teraz o Henryku, ten człowiek wtedy używał Jeszua, czy Jehoszua, już nie pamiętam. Po dyskusji ze mną wrócił do Jezus, a teraz, jak wiemy, znowu poszedł do Jezus. I w sumie ten człowiek sam nie wie, w co wierzy, za każdym razem twierdząc, że absolutnie on ma rację. Zawsze wrogo ustosunkowany do tego jedynego prawdziwego. I cały świat będzie ustosunkowany wrogo do tego jednego prawdziwego imienia. I to dla mnie to jest jeszcze dodatkowy dowód, że to jest prawdziwe imię. Bo nie spodziewam się poklasku od świata, który jest w mocy szatana. Ten werset, jestem pewien, że choćbyście nie wiem ile razy czytali, ten, który tutaj teraz jeszcze widzicie na slajdzie, 1 Jana 5,13. Choćbyście nie wiem ile razy czytali, jestem pewien, że nie docierało do was, że mamy wierzyć w imię Syna Bożego. W imię mamy wierzyć, nie tylko w Syna, ale też w imię. Właściwie to ten werset do mnie samego dzisiaj dotarł też, chociaż ja przecież głoszę to imię. Wiele innych wersetów jest, ale ten werset akurat jakoś przegapiłem. Wy, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie życie wieczne. Proste, widzicie? To harmonizuje z tym, że każdy, kto wzywa imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Tu bez przerwy ten temat się powtarza. Dzieje Apostolskie 4,12 nie ma w żadnym innym imieniu zbawienia, tylko w tym jednym. To jest główna nauka naszego Pana, a mimo to ludzie to odrzucają. Bo dużo, dużo niestety w kwestiach wiary jest na zasadzie, co mi się podoba, to ja bym chciał wierzyć. Ci ludzie nie wierzą w to, co jest w Biblii, tylko w to, co chcieliby, żeby było w Biblii. To jest problem nie od dziś, bo 2000 lat temu przecież Żydzi z tego samego powodu odrzucili naszego Pana. On nie był taki, jakim oni go chcieli, żeby był. Nawet cuda nie pomogły.
Jeżeli ktoś nie ma właściwego nastawienia, nie ceni prawdy i nie ceni Słowa Bożego, no to choćby, nie wiem, choćby anioł z nieba przyszedł, czy ponownie przyszedł Pan nasz w ciele takim zwykłym, z cudami, to też by nie uwierzyli. No bo teraz jak przyjdzie w mocy, z chwale z aniołami, no to już wtedy uwierzą. Tylko że to już będzie sąd. To już będzie za późno.
Dziękuję, że zechciałeś wysłuchać ten materiał i zapraszam Cię jutro na drugą część.